I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my. I. I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj takie małe testy, jak widzicie, jeśli mowa o oświetleniu, ustawieniu e, kamery i tak dalej, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast nie o tym. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o zaplanowaniu idealnego okresu masowego i to jest aspekt, który powinien wziąć każdy na klatę, każdy powinien zaakceptować, że tak to wygląda. Niestety nie inaczej, w większości przypadków akurat to rozwiązanie będzie rozwiązaniem optymalnym. Słuchajcie, zaplanowanie idealnego okresu masowego to jest zawsze czas. Zawsze wyznaczamy sobie, można powiedzieć, taki powiedzmy stałe dwanaście miesięcy, tym bardziej, jeżeli jesteśmy zawodnikami i możemy sobie przygotować to na zasadzie startowaliśmy, skończyliśmy nasz, nasze starty, nasz sezon startowy i powiedzmy skończyliśmy to w styczniu. Będzie nam łatwiej to tutaj obliczać. W styczniu skończyliśmy nasz sezon startowy, dajemy sobie dwa miesiące odpoczynku, czyli do marca i w marcu możemy rozpocząć okres masowy. I teraz, w zależności od tego, jak wyglądał okres tych dwóch miesięcy, czy jednak zachowaliśmy się jak zawodnik, nie podjadaliśmy i tak dalej, ewentualnie był jakiś taki cheat meal, ale ludzkie cheat meal, a nie codziennie czekolada, oczywiście jesteśmy w stanie po dwóch miesiącach ten okres masowy zacząć. To samo będzie tyczyło się osób, które dość przyjemnie wyglądają, sylwetka jest dość już na takim fajnym poziomie, natomiast są delikatnie zatłuszczone i na ten moment nie miały nic wspólnego z odżywianiem, które powinno być, można powiedzieć, no, ich codziennością, jeśli mowa o budowaniu czy redukowaniu tkanki tłuszczowej. Słuchajcie, mamy osobę, która wygląda dość przyzwoicie, nie jest to osoba zatłuszczona, jest to osoba z dość przyzwoitą, tak jak powiedziałem wcześniej, sylwetką, widać na delikatną kratkę na brzuchu, fajne barki, fajne ramiona, odstające piersiowe, fajne, szerokie plecy, więc mamy tu osobę już na takim średnio zaawansowanym poziomie, z dość przyzwoitym poziomem tkanki tłuszczowej. I co robimy? Słuchajcie, mimo że chcemy rozpocząć budowanie masy mięśniowej, niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Oczywiście, może inaczej, jesteśmy w stanie, ale jeżeli chcemy zrobić to mądrze i przyszłościowo, nie jesteśmy w stanie zrobić tego od razu. Co należy zrobić? Oczywiście dana osoba powinna stwierdzić tutaj, no i oszacować oczywiście, na jakim poziomie znajduje się tej osoby apetyt. Musimy wziąć pod uwagę, że przeważnie okresy masowe u większości osób są związane z bardzo dużą ilością jedzenia, z ciężkimi treningami, gdzie ciężki trening będzie powodował oczywiście stany zapalne, ciężki trening oczywiście będzie powodował to, że ciężej będzie nam się regenerować już po jakimś czasie, a my potrzebujemy aż szesnastu do dwudziestu tygodni, jak ja zawsze mówię, na ten okres masowy, więc zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy wypoczęci, czy nasze jelita pracują odpowiednio, czy nasz apetyt jest odpowiedni i czy jesteśmy w stanie od teraz na pewno na sto procent przycisnąć i traktować naszą dietę jak zmiłuj w pacierzu <laughs> przez kolejne dwanaście szesnaście tygodni minimum. Jeżeli nie, a prawdopodobnie nie, to oczywiście musimy rozpocząć od delikatnego zejścia z kaloriami. Ja nie mówię tutaj o redukcji tkanki tłuszczowej. Jeżeli chcecie zredukować tkankę tłuszczową, oczywiście będzie to najlepszym rozwiązaniem. Natomiast Chcielibyśmy tutaj podejść do tego tematu w taki sposób, że schodzimy delikatnie niżej z jedzeniem i oczywiście zaczynamy również wdrażać aktywność. Czy ta aktywność będzie wdrożona impulsywnie, czy raczej dość, dość łagodnie, to już zależy od Was. Ja mam swoje jakieś tam metody sprawdzone, natomiast nie będę się tutaj nimi aż tak do końca dzielił, ponieważ możecie brać to jako swój przykład, natomiast no, ja musiałbym widzieć dokładnie, co dana osoba, co dana osoba sobą reprezentuje, jak to wygląda i wtedy mógłbym powiedzieć, jak powinniśmy się za to, za to wszystko zabrać. Schodzimy sobie na delikatne, delikatnie niższe kalorie, zaczynamy tutaj wdrażać tą aktywność, nasze jelita od razu z automatu zaczynają lepiej pracować. Czujemy, że jest lepszy apetyt, czujemy, że to ciśnienie jest też idealne, mówię tu już oczywiście o osobach teraz zaawansowanych. No i oczywiście czujemy, że nasz performance treningowy wzrasta. Mimo tego, że wcześniej trzymaliśmy jako takie odżywienie, czujemy, że ten trening jest jeszcze lepszy, jedzenia jest mniej, a tak naprawdę trenujemy ciężej, progresujemy i jest to oczywiście związane tylko i wyłącznie z tym, że teraz mamy sztywny zamysł, mamy sztywny plan i według tego sztywnego planu działamy bez jakichkolwiek odstępstw, a jest to istotne, ponieważ jeżeli wcześniej żyliście tak delikatnie luźno i tych odstępstw może dużo nie było, natomiast one się pojawiały tak czy siak, uwierzcie mi, jesteśmy w stanie to odczuć i to czuć. Jeżeli jest sztywny schemat, sztywne założenie trzymamy przez trzy tygodnie, cztery tygodnie, to już naprawdę jest to odczuwalne i naprawdę widać to na treningu, widać to po sylwetce, widać to po jakości, po jakości naszych mięśni i oczywiście nasze <clears throat> ciało również trzyma dużo mniejszą ilość wody, to też jest oczywiście, jest to oczywiście pewnik, więc oczywiście zabieramy się ten, za ten temat w ten sposób. Po pierwszych czterech tygodniach jesteśmy w stanie stwierdzić, czy już na pewno jesteśmy tutaj delikatnie głodni, czy już naprawdę zrobiliśmy taki fajny postęp siłowy, czy delikatnie może jeszcze powinniśmy troszkę to podrasować. Według mnie powinniśmy podrasować, bo jeżeli chcemy, ale tak naprawdę chcemy przyłożyć się do okresu masowego, to dopnijmy wszystko na ostatni guzik i bądźmy pewni, że na pewno te cztery tygodnie, może mogliśmy to porozrobić po czterech tygodniach, natomiast co chcę przekazać, można zrobić to po czterech tygodniach, ale ja zawsze chodzę z założenia i u podopiecznych, i też u siebie, że zrobiłem cztery tygodnie fajnej roboty, no to może jeszcze docisnę te dwa, bądź nawet kolejne cztery, ale dzięki temu będę mógł budować przez kolejne aż cztery miesiące, bądź pięć miesięcy, czas nawet do pół roku. Warto czasami poświęcić ten miesiąc, poświęcić ten miesiąc dłużej i zejść, zejść jeszcze niżej z tymi kaloriami, jeszcze delikatnie podbić to cardio. Oczywiście tu już może pojawić się deficyt, natomiast będzie tutaj fajny głód się nam załączył, fajny apetyt również będzie się już pojawiał, będzie tak dość przyjemnie od posiłku do posiłku, siła na treningu nadal będzie się fajnie utrzymywać. No i mamy stop. Jesteśmy przygotowani, minęło sześć tygodni czy osiem tygodni od przygotowania naszej sylwetki <clears throat> do okresu masowego. Natomiast pamiętajcie, ciągle mówimy o osobie, która nie była zatłuszczona, mówimy o osobie, która naprawdę przyzwoicie, przyzwoicie wyglądała. Co teraz zrobić? Oczywiście teraz mamy wyrobiony plan treningowy, a wyrobiony oczywiście oznacza to, że trenowaliśmy danym planem treningowym przez sześć osiem tygodni i nasza siła ciągle wzrastała. Oczywiście, jeżeli plan treningowy był planem dobrze dopasowanym. Po sześciu ośmiu tygodniach widzimy, że ta stagnacja już się pojawiała, tego jedzenia już było mniej, ten deficyt był coraz głębszy. Organizm też odczuwał taki delikatny już, można powiedzieć, zajazd. No i robimy sobie teraz na przykład tydzień deloadu. W ten sposób możemy rozpocząć nasz okres masowy. Plan treningowy zostawiamy i wiele osób powie, że powinniśmy teraz zmienić wszystkie ćwiczenia i tak dalej, natomiast weźcie pod uwagę to, że przez sześć czy osiem tygodni trenowaliście ciągle jednym planem, progresowaliście, więc teraz, aby notować postęp, gdzie już jest ten postęp naprawdę wysoki, naprawdę jest fajny poziom tutaj, jeśli mowa o sile, ona będzie warunkowała to, jak będziemy, będziemy się rozrastać podczas masy. Jeżeli już mamy naprawdę fajny poziom poziom siły, no to nie zmieniajmy ćwiczeń. Zostawmy te ćwiczenia, które są. To są ćwiczenia sprawdzone, są to ćwiczenia, do których wypracowaliśmy właśnie duży poziom siły, więc teraz jedyne, czego potrzebujemy, to delikatnie wyższej ilości jedzenia i ta siła nadal będzie postępować. I w ten sposób przez sześć osiem tygodni zwiększaliśmy naszą siłę na treningu i przez kolejne tygodnie zwiększać ją będziemy, ponieważ jedzenie zrobi robotę. I kolejna sprawa, jeśli mówimy o osobach, które stosują doping, kolejne włączenie jakichkolwiek dodatkowych środków bądź zwiększenie dawek aktualnie tego, co bierzemy, na przykład samego testosteronu z dawki trzystu pięćdziesięciu do pięciuset czy z pięciuset do siedmiuset, zrobi zajebistą robotę, bardzo dobrą robotę i według mnie to będzie idealne rozwiązanie. Sam tak robiłem, sam to praktykuję i według mnie można to śmiało polecić. Co robimy później? Jeśli mowa o okresie masowym, ponieważ wiadomo, siła to ciągle wzrastać do góry nie będzie, będziemy panikować, prawdopodobnie waga nie będzie też również non-stop wzrastała, natomiast to nie jest nic złego, notujmy tutaj ciężary i sprawdzamy, jak wygląda siła na treningu, natomiast co robimy, gdy nasza waga staje i co robimy, gdy nasz ciężar nie chce już wzrastać. Na tych dwóch aspektach jeszcze się skupimy, jeżeli będziecie chcieli część drugą, serdecznie zapraszam, no i oczywiście z tego miejsca również chciałbym Was serdecznie zaprosić, bo bym zapomniał, na webinar, który już niedługo, osiemnastego grudnia o godzinie dwudziestej poprowadzę wraz z Marcinem Bulikiem i webinar będzie właśnie dotyczył kształtowania sylwetki, ale pod kątem okresu budowania masy mięśniowej, treningu, dopingu i odżywiania. Tylko jest to też poziom drugi, musicie mieć to na uwadze, ponieważ na poziom drugi zapraszam raczej takie bardziej zaawansowane osoby, bo tej wiedzy będzie dość sporo. Poziom pierwszy był taką podstawą, na poziom drugi zapraszam osoby, które już te podstawy mają dość ogarnięte, ponieważ wtedy zrozumiecie na pewno, o co chodzi, tam będziemy się skupiać na grubszych cyklach, na grubszych, grubszych suplementacjach, na suplementacjach prozdrowotnych i tak dalej, więc jeżeli chcecie usłyszeć więcej informacji niż na YouTubie, oczywiście zapraszam. Pierwszy webinar naprawdę cieszył się fajną ilością osób, naprawdę mnie to też zdziwiło i jestem tak pozytywnie zaskoczony i bardzo Wam dziękuję, że byliście. Widziałem też, że było dość sporo moich podopiecznych, których również zachęcam, wtedy oni mają wiele odpowiedzi na, na pytania, które często zadają. Natomiast wracamy do meritum, to była taka mała reklama, oczywiście reklama, by tylko i wyłącznie dzielić się z Wami wiedzą. I słuchajcie, mamy teraz ten okres, jak powiedziałem wcześniej, zwiększyliśmy tą siłę na treningu do maksimum, mamy już przyzwoity poziom, poziom tutaj ilości kalorii, no i teraz nam waga nie wzrasta i siła nie wzrasta. I co robimy, gdy waga nam nie wzrasta? Monitorujemy to i sprawdzamy, czy nasza waga zmienia się względem ostatniego tygodnia, względem ostatnich dwóch tygodni, a nawet względem ostatnich trzech tygodni. Jeżeli przez tydzień waga nam nie wzrosła, nic dziwnego. Pamiętajcie, jeżeli wzrośnie wam w tydzień pół kilograma czy kilogram, po dwóch miesiącach budowania masy mięśniowej już jesteście nabici glikogenem, nabici wodą, nabitu, nabici treści, treścią jelitową, to treścią pokarmową, no to oczywiście na samym początku ta waga może fajnie wzrastać, a na samym końcu już tam tak naprawdę te dwa kilogramy, trzy kilogramy czy cztery, to już tak powiedzmy nawet do dwóch miesięcy czasu, więc tutaj widzicie, że waga się nie poprawia. Co robicie? Sprawdzacie to na zasadzie waga dzisiaj powiedzmy wynosi dziewięćdziesiąt kilogramów, tydzień temu wynosiła, patrzymy ile, dwa tygodnie temu patrzymy ile ponownie ona wynosiła. Jeżeli jest to non-stop stała stagnacja, nie bójcie się zwiększać kalorii. I ja tutaj w tym wypadku, gdy ta siła jest naprawdę wysoko i tych kalorii jest naprawdę już sporo, nie bałbym się delikatnie zaszaleć z tą ilością jedzenia i nie dokładałem tutaj pięćdziesięciu gramów węglowodanów i dwudziestu gramów tłuszczy. Śmiało postarałem się dołożyć nawet sto, sto pięćdziesiąt, nawet do dwustu gramów węglowodanów u ciężkich osób. Nawet Pokusiłbym się ewentualnie o niedokładanie węglowodanów, węglowodanów, a dołożenie ilości tłuszczu, ale to już zależy od Waszej osoby, jak reagujecie na wyższe ilości tłuszczu oraz ewentualnie jak wygląda kwestie związane z węglowodanami. Natomiast tutaj jakby zalecam, no nie bawić się, nie cackać się, tylko delikatnie mocniej, aniżeli klasycznie zapewne to robicie, nie podbijamy pół woreczka ryżu, to podbijamy solidnie kalorie i patrzymy przez kolejne dwa trzy tygodnie, co się dzieje, natomiast waga na pewno będzie wzrastać. Co jeżeli pojawi się problem z apetytem? Nic. Siadacie i jecie. Jeżeli nie macie apetytu i jeść nie chcecie, siadacie i jecie. Jeżeli nie dacie rady przejeść, siadacie i jecie, popijacie i tak wygląda okres masowy. Pamiętajcie, mówimy teraz już o zaawansowanym okresie masowym i końcówce. Natomiast co się dzieje, jeżeli siła na treningu już nam nie wzrasta? Zawsze mamy pole manewru, jeśli mowa o ilości, o, o, o poziomie objętości, ewentualnie intensywności. Natomiast ja jestem tutaj zwolennikiem raczej osób średnio zaawansowanych, nawet, nawet osób zaawansowanych, ale nie na poziomie kulturystycznym, tego, aby tutaj delikatnie przeszaleć z niskim zakresem powtórzeń przy niektórych ćwiczeniach, a niektóre ćwiczenia również tutaj zmienić i zabawić się w takiej delikatnej ilości, delikatnie wyższe, przepraszam, ilości powtórzeń, ponieważ to też również może być świetnym bodźcem. To, jak zaprogramować trening, to w jaki sposób powinniśmy zmieniać plany treningowe, to już jest naprawdę bardzo, ale to bardzo szerokie takie spektrum, jeśli mowa o, jeśli mowa w ogóle o planowaniu treningu. Natomiast nie dam rady powiedzieć tego na YouTubie, nie chciałem też tego wszystkiego mówić na YouTubie, ponieważ nie będzie to indywidualne podejście. Ja się skupię na indywidualnym podejściu, natomiast muszę widzieć plan treningowy, sztywny plan treningowy, jak go widzę, wiem, co można zmienić, jak widzę dane obciążenia, widzę, jak te obciążenia z tygodnia na tydzień, czy z miesiąca na miesiąc się zmieniały, ponieważ wiele osób też mi takie zestawienie wysyła, wtedy jestem w stanie tutaj zauważyć, gdzie powinniśmy zrobić ewentualne zmiany. To naprawdę widać, tylko to już jest kwestia paru ładnych lat przepracowanych, jeśli mowa o o tego typu pracy. Natomiast możemy tutaj zmieniać plan treningowy, ale nie zmieniamy nadal ćwiczeń. Ćwiczenie jedno na partię możemy zmienić, czy powiedzmy przy treningu pleców dwa ćwiczenia, czy przy treningu nóg jedno ćwiczenie, bądź dołożyć jakąś super serię, czy jakieś dropsety. Natomiast nie szalejemy z tym planem treningowym. Pamiętajcie, jeżeli wyszliście bardzo wysoko z siłą, ale już macie bardzo dużo jedzenia, nadal pchacie tą siłę i mimo że ona się nie zwiększa, trenujecie ciężko, dajecie odpowiedni bodziec i na pewno rozrost będzie możliwy. Ja na swoim przykładzie mogę tylko powiedzieć, że u mnie ilość jedzenia podczas okresu masowego zmieniają się dwa razy, może trzy razy, naprawdę bardzo rzadko, tylko u mnie jest na sam start bardzo wysoka kaloryka, ja na to dobrze reaguję. Wiele osób tak nie ma, ja tak mam, można powiedzieć, nie tyle co jestem szczęśliwcem, co mam na tyle wysoką wagę, że po prostu u mnie wrzucając pięć tysięcy czy sześć tysięcy kalorii, jest tam powiedzmy osiemset tysięcy węgla, u mnie waga potrafi stać, na samym początku fajnie wzrasta, później stoi i stoi i stoi. Potrafiłem nawet podczas swoich okresów masowych przejadać, powiedzmy nawet na tym okresie masowym, podczas tego okresu masowego osiemset czy dziewięćset gramów węglowodanów, sto pięćdziesiąt gramów tłuszczu, czterysta pięćset gramów białka i powiem Wam, że waga stała. I to nie stała przez tydzień czy przez dwa, tak jak Wam tutaj tłumaczę, waga potrafiła stać przez cztery tygodnie, ale na treningu nadal operowałem bardzo wysokim poziomem siły i bardzo ciężko trenowałem, naprawdę bardzo ciężko, bardzo technicznie, ale bardzo ciężko. Niektóre ruchy były szarpane, oszukane, ale nadal były dość mocno techniczne, bym powiedział, i to spowodowało, że mimo braku wzrostu wagi, moja sylwetka bardzo mocno się zmieniała, była coraz, bar- coraz bardziej kształtna i coraz bardziej nabita. Ja to widziałem przede wszystkim po zdjęciach, moi znajomi również to widzieli, z którymi trenuję, więc byłem zadowolony i oczywiście wagą temu też bym się tylko tutaj nie sugerował. Musimy patrzeć na całość, czyli czy jesteśmy wyspani, czy jest progres na treningu, wyspani oczywiście, czyli zregenerowani, bo dzięki temu będzie postęp. Będzie postęp na treningu, będzie postęp z ciężarami, Będzie wtedy postęp sylwetkowy, jeżeli dostarczymy odpowiednią ilość paliwa. Tak według mnie to powinno wyglądać w dużym skrócie. Mocno taki spontaniczny materiał. Mam nadzieję, że zrozumiecie i mam nadzieję, że wybaczycie mi, jeżeli coś źle tutaj się nagrało, ale mam nadzieję, że jest wszystko dobrze. Natomiast serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam Was do opisu naszego filmu. Zapraszam Was również do sekcji shortsów, czyli rolek na YouTubie. Zaczęliśmy sobie tutaj teraz to nagrywać, więc oczywiście serdecznie zapraszamy. Również na nasze social media, które znajdziecie w opisie. Wszystkie linki się tam znajdują. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale i dziękuję Wam bardzo.